Uwaga, uwaga, <laughs> teraz gość, którego oczekiwaliśmy tutaj od dłuższego czasu. Przyzwyczajeni byliśmy, że jest, potem zniknął, teraz znowu. MarkusP., cześć, witaj, dzień dobry.
Nie, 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 nie. To musisz zrobić z większym impetem, z większą odwagą. Ja ci pomogę.
Panie i panowie, w naszym studiu Markus P!
<laughs> No tak to musi... O nie! <laughs> Posłuchaj, ja powiem ci, zanim zadasz pytanie, panie redaktor, jak mam wywiady w Polsce, to zawsze dorzucam tego lekkiego szpanu, bo wiedzą, że wiesz, tutaj przebywałem w USA, także udaję takiego luzaka.
Mhm. Tak. Mhm.
Hej, siemanko, jest dobrze, pięknie. Ja pierniczę, to od razu widać, że też Chicago działa.
Jeżeli chcesz, to ja mogę nawet z takim akcentem tutaj się rozmawiać, bo przyjechaliśmy tutaj oczywiście bardzo długo czasu temu i Markus, który kiedyś był Marek, a wcześniej był to jeszcze jakaś kobieta, to już nie pamiętam, chyba Bożena, to...
Cieszę się, że to będzie wycięte.
Słuchajcie, żarty żartami, ale <laughs> kiedy zobaczyliśmy się to w studiu, no tak, no ja gościa oczywiście poznałem, no bo wygląda jeszcze lepiej niż wyglądał 20 lat temu.
Jesteś niesamowity.
To się wytnie, to się wytnie, to się wytnie, bo nikt nie wie, że masz 68 lat już w przyszłym roku i będziemy obchodzili niedługo 70 i koniec kariery.
Zapłaciłem, żeby tak powiedział, ale pięknie. Tak, tak, tak.
Natomiast czasy, które może parę osób pamiętają, to czasy telewizji Polvision, czasy konkursu Polonia Star, to na nasze chicagowskie warunki, słuchajcie, to wszystkie inne konkursy, które tutaj są teraz, włącznie z amerykańskim Idolem, to nic. Setki osób czekające na ulicy Belmont, żeby wejść, żeby pokazać się, żeby zaśpiewać.
<laughs> Dokładnie.
Słuchaj, to naprawdę były setki osób.
Tak.
To były setki osób, które chciały zaśpiewać przed jurorami.
Jaki ja byłem podekscytowany przede wszystkim.
Ja nie pamiętam, kto był wtedy jurorem.
Ja czekałem na każdą środę, a bywałeś czasami, tak?
Mhm.
Tam gdzieś.
No wiesz, no <clears throat> ja to jakby powiedzieć prowadziłem i decydowałem, kto wygrywa.
Ale to było moje...
I tylko dlatego, że spodobała się siostra, przepraszam bardzo, to ty nie wygrałeś.
<laughs> Zakonna?
<laughs> Nie.
Ale co by nie mówić, ja podpowiem i pomogę. Tam się praktycznie urodziłem scenicznie. Chociaż już nawet nie wspominam tego, że grałem gdzieś w kościółkach, tego, że w lutni przez chyba 2-3 lata temu uskuteczniałem swoje klimaty jazzowe, ale stricte scena z mikrofonem, taki show, to właśnie tam. I myślę, że to był jeden z najlepszych warsztatów dla mnie, bo byłem w tamtych czasach totalnym naturszczykiem i tak jak to lubię mówić, nadrabiałem grzywką. <laughs> Nie taką ładną jak ty, ale wiesz, o czym mówię. Także tak było fajnie, była energia, była radość. Zawsze podkreślam, że te środy były pełne ludzi. Przecież na te środowe karaoke to cała drużyna Cracovia, czy Denzel przyjeżdżał, don't you know, Papera. Różne gwiazdki odwiedzały tę imprezę i naprawdę było rewelacyjnie.
No tak, kiedy Marek pojawił się w studiu, to oczywiście już wtedy pisk, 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 pisk setnych kobiet.
Markus P. Tonight, Markus P. Tonight.
Ale to, co ciebie wtedy odróżniało, to to, że w przeciwieństwie do tych no, wielu amatorów, którzy, no wiadomo, pierwszy raz na scenie, pierwszy raz przed mikrofonem, różnie to wychodzi. Ty wchodziłeś, śpiewałeś, grałeś, tak jakbyś robił to zawodowo przez wiele lat, a teraz dopiero mówisz, że no, trochę udawałeś, bo to był jednak początek twojej kariery. Masz wykształcenie muzyczne, masz podstawy, no nawet więcej niż podstawy, no, nawet o muzykę jazzową zahaczyłeś.
Jesteś, tak. Jestem po szkołach muzycznych, ale wiesz co, nie podaję tego jako autorytet, dlatego że znam wielu muzyków po szkołach muzycznych, którzy nie potrafią zagrać tak zwanie awista, bez przygotowania i nie odnajdują się w rozrywce. Do tego trzeba jednak siedzieć i kombinować, szukać. Liznąłem troszkę jakichś warsztatów jazzowych tu i tam. Nawet się pochwalę, że dziś jeździłem specjalnie do takiej czarnej wokalistki, która mnie uczyła lekko śpiewać, tak żeby te wszystkie alikwotki były naprawdę takie, wiesz, fachowe, zawodowe.
Tu grałeś u nas, grałeś w różnych fajnych miejscach. Oczywiście no, nasi widzowie, słuchacze pamiętają cię z tych bardziej polskich, ale to nie tylko tak było, że wśród Polonii potrafiłeś zaśpiewać, w różnych klubach można było cię zobaczyć. No i gdyby nie to, że zobaczyłeś, że Polska czeka na taką gwiazdę, to pewnie byś tutaj w dalszym ciągu koncertował.
Mogę ułatwić to przez Radzia Kołuszko, no przecież to przez niego, no przecież to <laughs> Mam nadzieję, że będzie to oglądał, także, a ja go nie pozdrawiam właśnie.
Radku, pozdrawiamy cię, pozdrawiamy cię, pozdrawiamy cię. Ale wiesz, Radka nikt nie zna, bo Radek... Nie, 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 nie.
<laughs>
Radek jest gościem, który chowa się za większością koncertów tutaj w Chicago, no, szczególnie ze sceny muzycznej, która tańczy i przyprowadza do studia różnych gości.
Tak, tak. On tutaj bardzo dużo robi na rynku.
Najczęściej goście śpiewają tak dość dobrze.
Mhm. Tak jest. Nie chcę tego ująć i podkreślam to czerwonym mazakiem.
<laughs>
To właśnie on jest prowodyrem, inicjatorem. Ja to sobie tak zabawnie nawet formułuję. On mnie wywalił z USA <laughs> do Polski. No wiadomo, przez jego kontakty, wiadomo, przez to, że organizował tutaj fajne koncerty i poznawał z tymi gwiazdkami. Lata wstecz, kiedy nawet nie przychodziło mi do głowy, żeby w ogóle do Polski ruszyć. Gdzieś tam jeszcze pisałem wywiórczo piosenki. Jedną z piosenek właśnie też sobie kupił zespół Boys. Tu jest malowany kredką kraj, typowo imigracyjny i historia imigracyjna. Czas i odległość zacierają wszelkie ślady. Ja w ogóle często cytuję tą pioseneczkę, jest niesamowita. Ale wracając do tematu, tak się wydarzyło, że kiedy coś tam spróbowałem, a na początkach nawet nie wiedziałem, jak sprecyzować się muzycznie, W końcu zatrybiło i właśnie wracając do Radka powiedział, zrób disco polo, tak pod ludzi, taki dance, żeby ludzie się przy tym bawili. Nie kombinuj zbyt ambicjonalnie. Tak też się wydarzyło. Poszło hula hula, na które <laughs> dzisiaj ma ponad 4 dyszki tam na YouTubach, 40 milionów.
40 milionów, to nie 40 wyświetleń, nie 40 tysięcy, 40 milionów wyświetleń piosenki.
Sama jedna piosenka! Tak, tak. Myślę, że to jest jakiś tam, jeśli już mówimy o milionach, to cały kanał tam ma około 200 milionów. Także jest to jakiś muzyczny sukces, zdecydowanie. I kiedy te miliony tam zaczynały nabijać na YouTubach, no wtedy co zrobić? Nie byłem zobligowany tutaj żadnym małżeństwem, żadną rodziną, znaczy córeczkę kochaną mam, ale oczywiście ona już teraz dorosła i sobie radzi. Aczkolwiek, no i tak się zaczęło. Poznałem później menadżera obecnego Staszka Kucińskiego, który powiedział, zdecydowanie przyjeżdżaj. Pojechałem na okres próbny na 3 miesiące i na okresie próbnym co tydzień kilka koncertów. Ja nie wiedziałem, że tak fajnie się koncertuje w Polsce. I w wywiadach często o tym mówię z pełną odpowiedzialnością, że Kolumb odkrył Amerykę, a ja odkryłem Amerykę w Polsce. Wow, naprawdę. I gdybyś sobie zobaczył, jakie kluby teraz są w Polsce na wioskach, to jest naprawdę szok. Najlepsze nagłośnienie światła, pełno ludzi, pod sceną pełno fajnych naszych Polaków, którzy śpiewają od początku wszystkie piosenki. No i nie ukrywam, że to tak łechtało moje ego. I czasami nawet wyprzedzę cię, nawet czasami pytają mnie, dlaczego? Przecież byłeś w Ameryce, kraj mlekiem, miodem płynący. Ja mówię, gdzieś tam to wynikało z takiego statusu społecznego. O co ci chodzi? To nie chodzi już nawet, pomijając, wiesz, czy tam był fajny hajs, czy nie, bo tak, to jednak to też, to było fajne. Te kolejki do zdjęć, wow, chyba tam gdzieś to mnie pociągnęło i zostałem. I to było naprawdę fenomenalne, nie kwestionuję, nie narzekam tego. Jest dobrze i teraz się tam jakoś odnalazłem.
Zasłuchałem się, bo teraz sobie wyobraziłem te tłumy, o których mówiłeś, już chciałem cię zapytać, zapatrzyłem sobie, w głowie sobie wyobraziłem te tłumy, które szaleją pod sceną.
Zasłuchałeś czy zapatrzyłeś? <laughs> No?
To rzeczywiście widać, bo kiedy ogląda się twój kanał, czy jakiekolwiek inne kanały, gdzie pojawiasz się swoją muzyką, no to oczywiście tak.
Są, są. Mhm.
Zenek jest znany, Zenek ma 3 czy 4 fajne piosenki.
A kto ten Zenek, przepraszam?
No taki fajny gość sobie przychodzi, tam o oczach tam śpiewa.
<laughs> Pozdrawiam Zenka!
Czarne czy niebieskie, już nie pamiętam.
<laughs> Kochany, kochany facet.
Natomiast kiedy ty wychodzisz na scenę, masz wszystko to, co potrzebuje artysta. Masz talent, masz no, niesamowity wokal, potrafisz zagrać jak potrzeba, no ale masz coś, czego nie ma większość artystów, masz prezencję, wyglądasz.
Wow, wow. Bardzo. I teraz potwierdzę, że znasz się na dobrych artystach.
To jest tak zwany artysta kompletny, bo wiadomo, że teraz wszystko się sprzedaje, dlatego też od czasu do czasu pokazujemy się na kanale YouTube.
No nie, wiesz, posłuchajcie, no.
Wszystko sprzedaje się nie tylko dźwiękiem, ale obrazem. Byś nam piękniejsze piosenki grał, abyś był brzydki jak ja, to byś absolutnie nie sprzedał ani jednej płyty, to byś nie zagrał ani jednego koncertu.
Bardzo dziękuję. <laughs> Jacku.
Nie, zagrałbyś jeden koncert i fanki powiedziałby, <laughs> o Jezus Maria, to jest takie...
Nie, no zagrałbyś koncert, może nie przyszłoby dużo ludzi.
Hologram mógłbyś sobie wyświetlić.
Charytatywne koncerty na pewno byś <laughs> ograł.
No i dla osób z porażeniem wzroku.
Ale posłuchajcie, bardzo dziękuję za miłe, naprawdę życzliwe komplementy.
No ale to pomagam, pomagam.
I staram się w tym wszystkim być pokorny, skromny. I te moje indoktrynacje, afirmacje audiobookowe wieloletnie, myślę, że mnie też trzymają w garści nie pójścia gdzieś dalej za tym zadartym moim nosem, nie
Dobrze, no masz naprawdę...
polecenia w tych klimatach, żeby się nie zatracić, to chciałem powiedzieć.
Nie. Możesz być zarozumiały, woda sodowa absolutnie mogła ci odbić i bardzo zasłużenie.
Zapomniałem po polsku ten... Tak?
O to pewnie też pytają w Polsce, bo przecież nie ukrywasz tego, że tu spędziłeś dużo czasu. No ale pewnie coś jest, co jest takiego, co lubiłeś, co lubisz, że jak tutaj jesteś, to nie wiem, no pójdziesz na ulubione hot dogi, pójdziesz do ulubionego klubu, a jednak tak.
Tak. Chipotle. Nie chcę reklamy rzucać, ale to jest pierwsza...
Coś, czego w Polsce nie ma. Co jest tutaj w dalszym ciągu, w naszym polonijnym świecie?
Tak. Ale mówisz o kulinariach teraz?
Tak, o czymkolwiek, bo dziewczyny wiem, że są w Polsce.
No właśnie. <laughs> <laughs> Dosłownie. Przepraszam, bo tam nie wszyscy widzą. Tam właśnie siedzi Radek Kołuszko i się śmieje bardzo. <laughs> A nie wiem z czego.
Radku?
Posłuchajcie, tego czego nie ma w Polsce,
Mhm.
to nie ma sosu A1.
Mhm. No to bez tego jak można mięso zjeść.
Okej, do steków. No, tak jak wspomniałem, Chipotle, to jest może restauracja, taki fast food tutaj, ale bardzo, bardzo lubiłem. Panera Bread, uwielbiam ten bread bowl, soup and bread bowl. Uwielbiam takie klimaty. Dzisiaj jadę do Chicago Downtown i na pewno sobie strzelę.
Nie za dużo, bo wiesz, Ameryka <clears throat> nie wyszczupla na pewno, ale wiesz, widziałem, że w Polsce też bardzo różnie bywa, wiesz, nie każdy wygląda tak dobrze jak ty.
Nie jest źle, nie jest źle.
Wracasz za niedługo, ale jesteś z nami w Chicago i to bardzo fajnie w klubie Playbook w piątek będzie można zobaczyć się tańczącego, śpiewającego, podpisującego autografy. Na pewno te dziewczyny, które nie widziały się przez chwilę, zapytają, dlaczego do mnie nie zadzwoniłeś, co się z tobą stało.
Wiesz co, fotki, teraz się chyba uskutecznia fotki zdecydowanie.
Mhm.
Będziemy w Playbooku, będzie ze mną serdecznie mój przyjaciel czarnoskóry KF Jacques, pewnie go kojarzysz. Bardzo utalentowany, fajny gość, ale o nim teraz nie mówimy. Mówimy o... <laughs> O Jacku i o mnie!
<laughs> Mówimy o tej, no już nie wschodzącej, ale nie zachodzącej gwieździe, bo przed tobą na pewno bardzo wiele. Z tym, co zrobiłeś teraz, no pewnie jeszcze są jakieś rzeczy, które chciałbyś zrobić. A nie, przepraszam, nie, bo ty już prowadzisz imprezy, w klatkach już walczyłeś, inne historie, to co może na Stadionie Narodowym jakaś duża impreza, którą mógłbyś poprowadzić albo zagrać?
Też były, oczywiście. <laughs> Występowałem na różnych scenach, potężnych, dużych. I wiele razy podkreślam ten fakt. Wiadomo, to są takie disco fest. I te sceny są porównywalne do takiego Allstate Arena.
Mhm.
Na koncertach, których bywałem, oczywiście, na których występował czy Pitbull, czy Justin Bieber, a teraz jestem w Polsce jako artysta, jeden z artystów. Kiedy gram, już nie mówiąc o takich dożynkowych koncertach, ale juwenalia, byś się zdziwił, ile ludzi potrafi być pod sceną, około 30 kilku tysięcy.
No to więcej niż Allstate, tam 20 kilka wchodzi, także tu już masz większe areny.
I jest to fenomenalne. Fenomenalne, że mrygniesz trzy razy lewym okiem i wszyscy robią to samo.
Mhm. Słuchaj, życzę ci w takim razie, żeby twój kanał miał miliard, tak?
Ręce do góry! No.
Czy
A kurczę, nie wiem, czy bym nie zwariował <laughs> na takiej ilości.
miliard subskrybentów. Życzę, żeby kolejne piosenki oglądane były w pierwszym dniu tak po 50 milionów, żeby Stadion Narodowy był za mały na twój kolejny koncert, ale żebyś wracał od czasu do czasu dla tych osób, które ciebie tutaj dobrze pamiętają, tak jak teraz w piątek w Playbooku, zaśpiewał, zatańczył, no i nas odwiedził, bo to bardzo fajnie zobaczyć po latach człowieka, którym zawsze byłem zafascynowany z bardzo wielu powodów.
Marzyłem was odwiedzić, tak jest. To jest niesamowite, jak się czuję teraz bezpiecznie, jak prawie przy mojej mamie. Naprawdę tyle komplementów, tak się dowartościowałem, to jest niesamowite. Ale powiedz mi na koniec, masz ten sam problem co ja, jak stoisz przed lustrem wpadasz w zachwyt?
Tak, tak, ja bardzo wpadam w zachwyt przed lustrem, szczególnie jak to jest krzywe zwierciadło.
Na pewno.
MarkusP.
<laughs> Muszę powiedzieć tak jak na scenie, zróbcie hałas!
Zróbcie hałas, zobaczmy się w Playbooku już w ten piątek.
<laughs> Tak jest.
Zostańcie z nami, dzięki.
Pozdrawiam.